Cześć, nazywam się Jacek Wesołowski, jestem menadżerem produktu w firmie Wavin. Dzisiaj dwa słowa na temat wykonywania testów ciśnieniowych instalacji hydraulicznej opartej o kształtkę M pięć, nowej generacji kształtkę, w której możemy użyć do wykonywania testów ciśnieniowych innej, znanej metody, która jest często wykorzystywana przy testowaniu ciśnieniowym instalacji, natomiast z wykorzystaniem bardzo ciekawej funkcji nowych kształtek, funkcji Acoustic Leak Alert. Funkcja ta daje możliwość sygnalizacji w przypadku pominięcia, zaciśnięcia którejś z kształtek, daje możliwość sygnalizacji, w którym miejscu znajduje się taka niezaciśnięta kształtka. I w takim przypadku ta kształtka odezwie się do nas głośnym dźwiękiem, sygnalizując, że tutaj zostało pominięte, jeden element został niezaciśnięty. Chciałbym zaprezentować, w jaki sposób wygląda procedura testowania i w jaki sposób zachowuje się cała instalacja w przypadku rzeczywiście wystąpienia tego rodzaju niedokładności wykonawczej, tak to nazwijmy. Do wykonania takiego testu oczywiście będziemy potrzebowali kompresora ze sprężonym powietrzem, odpowiedniego zestawu do podłączenia, czyli do pomiaru ciśnienia w instalacji i szybko złączki do podłączenia samej instalacji do sprężonego powietrza. Oprócz tego potrzebny nam będzie instalacja i możliwość podłączenia i oczywiście sama kształtka. Wykorzystam do tego kształtkę w postaci trójnika równoprzelotowego, symulatora szczelnej instalacji, czyli po prostu pętli wykonanej z rurki i przyłącza wykonanego z innej, z innego kawałka rury Wavin Tigris. Wykonanie samej instalacji będzie bardzo proste. Wkładamy rurę w kształtkę trójnikową. Kontrolujemy, czy włożenie rury jest wystarczająco głębokie, czyli pojawić ona musi nam się w otworach kontrolnych na pierścieniu pod dowolnym kątem. W momencie, kiedy pojawi nam się kolor biały, znaczy, że włożenie jest wystarczająco głębokie. I w ten sposób mamy wykonaną symulację instalacji, która jest szczelna w całej części, natomiast sam e, trójnik, który mamy tutaj podłączony, na razie pozostawiamy niezaciśnięty. Po wykonaniu instalacji podłączamy ją do sprężonego powietrza za pomocą, e, pomocą e, szybkozłączki i po szczelnym podłączeniu wprowadzamy sprężone powietrze do instalacji.
Tak właśnie zostaje sygnalizowany e, niepołączona kształtka, czyli w bardzo głośny sposób sygnalizuje nam, że faktycznie mamy problem ze szczelnością i w odpowiedni sposób wydobywając się to sprężone powietrze przez kształtkę, przez niezaciśnięty pierścień, sygnalizuje nam, że mamy tutaj nieszczelność. W takim przypadku po wykonaniu testu szczelności musimy wziąć zaciskarkę, oczywiście odnaleźć to miejsce, co nie jest trudne, bo sygnalizowane jest głośnym dźwiękiem, i należy wykonać uszczelnienia całej instalacji. Do uszczelnienia tej instalacji wykorzystam trzy różne szczęki, żeby pokazać, że wykonanie takiego połączenia będzie szczelne bez względu na to, jakiego systemu wykona-, y, użyjemy. Tutaj mam akurat założoną w tej chwili szczękę B. Wykonane pierwsze połączenie. Do drugiego połączenia wykorzystamy szczękę T H. Zakładamy na kształtkę. Zacisk wykonany. Sprawdźmy, jak w tej chwili będzie zachowywać się instalacja. Jedno nieszczelne połączenie cały czas jest wystarczająco głośne i łatwe do znalezienia w instalacji. W tej chwili mieliśmy już tylko jeden gwizdek. Do ostatniego połączenia wykorzystam kształt, y, szczękę o profilu U, czyli podstawowej, której wykorzystujemy, którą wykorzystujemy do połączeń systemów Wavin. Po założeniu szczęki dokonujemy zacisku i po wykonaniu tego zacisku możemy przystąpić do przetestowania instalacji ciśnieniowo. W tym przypadku nie mamy ani ubytku ciśnienia, ani nie słychać żadnego dźwięku. Instalację możemy uznać za szczelną. A system Wavin Tigris M pięć możemy uznać za rzeczywiście wykonujący swoją robotę jako system ostrzegający nas przed niezaciśniętymi kształtkami.